Jak zmielić ziarno, gdy nie ma prądu? Słuchajcie, mamy tutaj takie żarna, dość konkretne żarna. Mielimy tutaj sobie zboże, pszenicę i inne żyto, i inne na chlebek taki z pierwszego przemiału, żeby był, tak.
Bryka.
Ale jeszcze, kochani, mamy taki mały młynek tutaj, zobaczcie, ręczny, też bardzo fajny. Jeśli nie macie miejsca u siebie w domu i w ogóle, zobaczcie, jak on wygląda.
Petnę się na chwileczkę. Żarna ścierają, a to miażdży. To jest całkiem inna para kaloszy.
Miażdży. Dobra, to pokażemy Łukaszku, sypuj.
Jedziemy. Tu mamy oczywiście pszenicę swoją, nie jakaś tam, też trzeba uważać, co kupujecie. Oczywiście ręcznie nakładamy, energia ręczna.
Zobaczcie, słuchajcie, nie potrzeba w ogóle, obojętnie.
W drugą stronę. Obojętnie, nie, to obojętnie w którą stronę się.
Nie potrzeba nie wiadomo jakiej siły. Zobaczcie. Zobaczcie, jak elegancko idzie.
I to naprawdę przemielacie duże ilości, o, zobaczcie, jak to zasuwa, nie?
Także, kochani, dużo było komentarzy, dużo zapytań, co zrobimy, jak nie będzie właśnie, wiecie, prądu czy coś.
No to macie podstawową tanią maszynę, czyli mamy mąkę razową, czyli mieloną na raz.
Taki możecie. Tak, i z tego pieczemy chleb pełnoziarnisty.
Tak, tak.
Kasia, przynieś nasz chlebek, jak pokażemy, jak wygląda taki piękny chlebek
Tu jest pieczony u nas, to jest właśnie z tego ziarna zrobione.
w naszym piecu chlebowym. Tutaj troszeczkę nam się przypiekł, ale jak bułeczka, słuchajcie.
Mięciutki. Jak bułeczka.